I get satisfaction everywhere I go. Where I lay my head, that's what I call home. Where the
Siema, witam was w kolejnym odcinku z gry Left 4 Dead. No, kontynuujemy rozgrywkę z Krwawa. Coś tam, nie pamiętam, jak to było. No dobra, lecimy. Witam. O! Wiadomość mi przyszła na tym. Kurde, kurde, kurde. O, tunel miłości. Będziemy się chędożyć? Będziemy się chędożyć. Wszyscy razem. O, wyczułam mieczyk. Widzę mieczyk, będę rżnął wszystkich. Kurwa, zarżnę wszystkich. O, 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 o. No. A masz. Dobra. I <clears throat> ogólnie nagrałem to actionem. Jakoś mi się w FIFA nie sprawdził ten action. Bo latał mi obraz i wyszło fatalnie. Ale kurwa, co oni się tu się spawnują w kółko? O nie. Dobra. Zajmę się nią. Ale chujowy pistolet. To jest kałasznikow. Tutaj coś trzeba przejść. O. Musimy tędy chyba iść. Chyba, że tutaj coś... O. O, ja tu muszę przejść, tak. Coś tu jest? Aha. No. No, zrobiłem tutaj takiego haka. Ale chodźcie tutaj, pójdziemy tędy. Tutaj coś jest, tutaj są pigułeczki. A, tu jest to wyjście, dobra, to musimy i tak lecieć tędy. Odciąłem ci głowę. Wiem, że się z tego powodu cieszysz, że ci odciąłem głowę. Bo już nie żyjesz. <laughs> Haha, kurwa i to. Kurwa, te misje są tak pojebane, że tu nie wiadomo, co robić. Trzeba iść, nie wiadomo gdzie. Znaczy tu teoretycznie jest pokazane, gdzie trzeba iść, ale... O kurwa, boomer. Zjadę, sukę. Ale ją zjechałem chyba. Zjadę, kurwa. Nic nie widzę, ale zjadę, suki. Dobra, dobra, dobra. A to jesteś ty. Spoko, sorry.
O, i co teraz się stanie? Co to się dzieje? No, spoko, nic się nie dzieje. O nie. Słyszę kogoś? Tak, słyszę kogoś, czy nie? Ktoś się drze. Ja dam jakiś pistolet. O, aha. Czy to co tam myślę? Dobra. Lecimy. Zniszczymy suki. Kurwa mi burczy w brzuchu, bo mam kurwa powiedziane mam. No, kiedy filmik wrzucisz? Kiedy wrzucisz? Kiedy? Kurwa, i wstałem rano, obudził mnie jebany cweluch. Zadzwonił do mnie i powiedział: ej, miałeś nagrywać. Bo zawiozłem brata do tego, do przedszkola i do szkoły znaczy się i on do mnie: ej, miałeś nagrywać. Miałeś nagrywać. Ja, kurwa, no. A ja sobie poszedłem spać. Nie dadzą chwilę pospać. Ogólnie teraz jak to widzicie, to wrzucam filmy co kurwa, co parę dni. Teoretycznie będę wrzucał co 2 dni. Albo co 3. Kurwa. Dobra jest. Leży kutas. Zastanawiam się, czy co 3 dni, czy co 2. Bo tych materiałów zbytnio dużo nie mam, więc... O, jak fajny ten. Powiedziane, że tutaj masz iść. To jest... Nie, tam to było lepsze. Helikopter? Przemiłe. Ktoś po nas leci? Tak, po nas, kurwa. Zaraz pewnie nas wybiją. Tylko kwestia czasu. Kiedy się nas pozbędą. O, jakaś fajna kolejeczka. Liczyłem, że mają tutaj taką drętwą atmosferę. Taką martwą. Musimy tutaj chyba podejść jakoś na górę. Mi się zdaje. <clears throat> No kurwa, wiadomo. Ale kurwa, żeby się tędy przycisnąć. To teraz... To kurwa, otwórz mi ten. Ja muszę kurwa jakoś ten się wydostać. No. O kurwa, jaką miał mordę. Aha. Zajebiście. No fajnie, dzięki, wiem, że słyszałem Chargera, ale... Czy kurwa, ja go nie słyszałem. Jedną tabletkę. Lecimy dalej. Bo to trzeba jakoś kurwa przejść jakoś inaczej. Kurwa, jebnij tu. Mołotow. A, jest dobra.
Muszę się wyleczyć. Nie bij, kurwa, z noża. Z maczety, kurwa, chuj. Trzeba ich ściąć wszystkich. O, widzę klauna. Dobra, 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 lecę. O nie! O kurwa. O ja, położyłem go. Kurwa, no. No tym tempem się wykrwawimy, zanim tam dojdziemy. Ale chyba się trochę ich pozbyłem. Nie wiem, kurwa, w łeb. Przemiło. Mam nadzieję, że nic tutaj nie jedzie. Bo jak tak, to ładnie się... Kurwa. No zjeby, ruszcie się po mnie. No zjeby, no gdzie wy kurwa jesteście, no. No i chuj. No i chuj. Kurwa mać. Tak i od początku musimy kurwa to przechodzić. Bo wiadomo. O kurwa, dostaliśmy tą samą broń. Dobra, lecimy, kurwa.
Hey, no smooching, y'all.
No kurwa, czemu we mnie strzelacie, zjeby jedne? Kurwa, znowu musimy cisnąć do tego jebanego. Dobra, musimy tędy iść. Możemy tędy iść? Nie, kurwa. Jest tak przygotowany, żebyś kur... O kurwa. Dobra, położony. Położony kutas jebany. Dobra, przeładujemy sobie broń i lecimy dalej. Tam coś leżało na ziemi, nie chcę się po to wracać. Ale pamiętam, że coś było fajnego. Aha.
Dobra, czat tu. Jebnij to kurwa no.
Bitch is choking me!
Dobra, wychodzimy. Zazjeb. Nie mogę kurwa go strzelić raz, a porządnie. No będzie kurwa słychać znowu klawiaturę na nagraniach. Sorry za to, ale kurwa mam taką zajebistą klawiaturę, że...
First time I ever couldn't wait to get out of the tunnel of love.
Dobra, weźmy to, może to jest lepsze.
There's a chopper.
Tutaj co będzie?
This shit'll help.
I got these pills.
All right. That'll keep me tight.
Chodźcie.
Shoot it! Shoot it!
Kurwa i prawidłowo. Tu jest jakaś maczeta czy coś?
We got a boomer. Reload. Auto shotty is mine. Open this fist.
Dobra, lecimy szybko.
Get ready to run. I'm hitting it.
Dobra. Kryjcie mnie.
That girl's attracting the horde.
Chodźcie. Idziecie? Dobra, prawidłowo.
Just keep following the tracks and we'll get this thing. Reloading.
Gdzie oni kurwa są? Aha. Dobra, kurwa, nie mam pytań. Ja jebie, no kurwa, ja od początku to.
You got your wish, Ellis. We're in an amusement park ride.
This ain't that kind of ride, Nick.
Nie wiem, kurwa, no. Ileż może przejść, kurwa, jeden poziom? Jak to jest, kurwa? O, pierdolę ty. A nie włączyłem sobie... Ile nagrywam, nie włączyłem sobie, kurwa. Ja pierdolę, nie będę wiedział.
In the maintenance room.
Tutaj coś ciekawego jest? Maczeta? Nie. Jak teraz się kurwa nie uda, to pierdolę, nie przechodzę dalej.
Grabbing fire bullets. Let's burn some shit up.
No kurwa, on już się palił, no.
I don't remember the Tunnel of Love being this long.
No nie, kurwa, no. Przejdźcie, kurwa.
Must have had something else on my mind. All right, gun.
Podnieś go, kurwa.
There's a chopper. That'll keep it tight. Damn right. Gonna take everything I can.
Zajebiście.
Need these.
To nic kurwa nie ma. <clears throat> Dobra, pozbyliśmy się tamtego.
Over this fence.
Ja pierdolę. Dobra, kurwa, jeżeli tym razem nie przejdę, to ucinam nagranie i pierdolę.
Get ready to run. I'm hitting it.
Okay, come on. How cool is this?
Zatrzymajcie się. Nie zjedzcie teraz tego, kurwa, to ostatnia próba.
No. No, no. Aha.
Keep following the tracks.
Dobra.
Reloading.
No ja pierdolę. Dobra, spadł.
I got it. Sounds like a hunter.
Dobra, radę dobiec.
Stay on the tracks.
A teraz mnie wpierdalaj i koniec.
Thanks. Ammo here. I ain't ready to lay down yet. I hear one of those jockeys. If I see it.
Kurwa mać, wykończą nas.
Somebody turn off that alarm. Okay. Alarm's off.
Co teraz?
Hold up. Healing.
Co teraz muszę zrobić? A może muszę tędy iść? A, tu już jest koniec.
Safe house.
Dobra, oni se przejdą.
Get your asses in here. Hold on, y'all. I'm healing.
Dobra, właśnie, kurwa.
Hey, get in here.
Dobra. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Na razie, cześć, siema, pa.